Przemek wpadł na genialny pomysł zlewu. Stwierdził, po co ma grube pieniądze płacić. Kupił miskę. Mm, o, no coś tam widać. Tak, miskę ze stali nierdzewnej. No powiedz zresztą.
No miska. Wycięta.
<laughs>
I już jest. I ten syfon założony, wszystko ładnie. Równiutko jest, że fajnie woda spływa. No tu jest lekki rancik, ale to tak, tak czy tak trzeba zlew zawsze wytrzeć, żeby plamy nie zostały, to co za różnica, odpływa.
No, ale fajnie wygląda, ładnie. No właśnie. Mhm.
No, syfonik jest. O, brudno wszystko, bo to będzie do mycia. Syfonik i, i co? Ciach, blacik. piętnaście złotych, proszę bardzo.
<laughs> A chciałam mówić, żebyś powiedział, ile za to zapłaciłeś.
piętnaście zyla. Jest miska, jest miska.
Jest.
Zniszczy się, kupię drugą. A nie tam dwieście.
No właśnie.
No i co? No i zajebiście. No i no jeszcze teraz trzeba kran po prostu i tu syfonik jest. Rura odpływowa i... A, bo tu muszę gdzieś ten syfon, dobra, nie, niepotrzebnie przykręcam, bo on gdzieś tu przecieka. Tu, tu na dole chyba, no tak, to trzeba było uszczelkę jest, no.
Aha, to musisz to poprawić. To jakiś ten syfon jest taki.
Szafeczki są, półeczki są tu, a nie wiem, śmietnik, cokolwiek, nie wiem co będzie jeszcze, nie wiadomo.
Nie wiadomo co będzie. Ranty porobił.
Półeczki są, że
Na przy półeczkach.
żeby tam nie wysuwało, ale to jeszcze się pomyśli też, czy coś, czy tu nie będzie jakaś siatka na to, żeby na jazdę, żeby coś tam po prostu, nie wiem, zobaczymy.
Tu ładnie to wygląda. Mhm. Tu ładnie to wygląda.
No i szafeczki, no tutaj ja to mam zawiasy, ale jeszcze muszę siłowniki zamówić, żeby to trzymało.
Mhm.
Nie.
No.
Tam jeszcze trzeba też fronty pozakładać.
Tak.
Dociskać, no. I co? No i zaczyna to powoli wyglądać.
Zaczyna powoli wyglądać. Tu już mamy
Łazienka jest, w miarę trzeba, no czekamy teraz na drzwi, aż będą, nie?
łazienkę.
Tu jest u góry luk bagażowy. Tam jest światło.
Światełko.
Łącznik tu zamontowany, żeby był pod ręką. I to jest akurat z zasilania auta. Z, z lampki, co była tu.
<laughs>
No ale co tam, czy to się nie będzie też świeciło, świeciło nie wiadomo ile tym.
No nie.
To akumulatora nie wypompuje, nie? No.
Wszystko ładnie, pięknie wygląda.
No, no i tyle z aktualizacji, no bo co? No jeszcze musi, aha. No tu mi zaciekało oczywiście tym cholernymi drzwiami bocznymi. Skurwa porażka jakaś, nie? Ja nie wiem, o co tu chodzi z tymi drzwiami, nie? No dlatego ja sobie zrobiłem teraz taki ten e, daszek taki.
Aha.
Bo tu górą gdzieś i prawdopodobnie tymi uszelkami gdzieś tutaj tu leciało na dół, że wszędzie na dole mokro. I tu też kapało, kuźwa, ja nie wiem, o co tu chodzi.
I wszystko leciało do środka, nie?
Tak jakby właśnie pod tę uszczelkę podciągało, czy co. Też jak będzie lato, czy tam lato, wiosna, jak będzie już ciepło, wszystko wyschnie.
I, i wszystko na silikon po staropolsku, bo inaczej się nie da chyba. Kurde.
Tak, i wszystko już...
No ale teraz jak będzie padać, chociaż z tego już nie będzie leciało, to już powinno być lepiej, nie?
Szafki, wszystko by szlak trafił, no bo
Zobaczymy, jak będzie deszcz, no.
woda by leciała.
Tu wszędzie, no tu ładnie przeschło, kurde, tak? Dzisiaj wiatr jest, to powinno być otwarte, by sobie przeschło jeszcze wszystko.
Mhm.
Ale to no...
I to mówisz, że teraz to powinno chronić, nie powinno lecieć, nie?
No chroni, no bo jak masz drzwi zamknięte, nie?
No. Aha.
No to stamtąd będzie leciało, to już nie poleci na drzwi, nie?
No.
No i tak powiedzmy nie powinno zaciekać, nie?
No nie. Mhm.
No nie wiem, czemu jest tak wygięte, ale...
No.
Tak by był bus wygięty, nie? No ale cholera wie, no nie haczą drzwi, idzie otwierać. Także jest okej. I może teraz trochę lepiej będzie, nie? Ale tak czy tak to wszystko tutaj, tak w ogóle te drzwi tam mnie tak wkurzają, bo te uszczelki jakoś tak dziwnie leżą, nie? Że to... Nie wiem, zobaczymy o co chodzi, czy to wszystko, ale wiem, że znajomy ma też takiego chyba dwudziesty drugi albo dwudziesty trzeci rok i też tu, tu na dole ma basen, kurde, tu, w tym miejscu, tu akurat w tym starym jest dziura. I to idzie otworzyć i wyleci, ale w tym nowym nie ma tej zaślepki, to, bo to jakaś zaślepka była gumowa.
Żeby wylatywało to. No.
I w tym nowym nie ma i nawet nie ma jak wody wypuścić, będzie dziurę wiercił.
Mhm.
Także chyba to jest w tych wszystkich masterach i tym podobnych, kurde, mowanach, kurde, że ta woda się zbiera, czy co, bo już nie wiem.
Tą ścianę jeszcze trzeba zrobić.
No, trzeba ją jakoś obkleić sobie czymś,
No. Okleić.
żeby było, no, ciemniejsze, znaczy ciemno, no jakimś filcem, czymkolwiek.
Żeby było zrobione, no. Chyba, no.
Pójdzie, no, no, nie ma pogody, żeby grzebać i, i taka dupa tam, że tak powiem jest.
Do wiosny trzeba poczekać.
No, no nie, bo teraz no stop padało, no i co w deszczu robić, żeby mi się tu lało do środka, albo błota nosić, no to bez sensu.
Tak.
Także no, czekamy na lepsze warunki.
Ogólnie trzeba tu posprzątać trochę, bo tu już jest taki syf.
No, wypadałoby już. No jeszcze to ma.
Te szafki wszystkie, co żeś tam po, porobił, bo szafki też sam skręcałeś i wszystkie, kurde, wymiary docinał, kombinował.
No, no następny, następny krok to będzie właśnie, no teraz chyba hydraulikę zacznę robić.
Hydraulika.
No to pociągnąć po prostu, no hydraulika.
No.
Wężyk po prostu.
<laughs> Ale jest już to nazwa hydraulika i koniec.
<laughs> Wąż. Dobrze. No. Hydraulika już jest, można powiedzieć.
No.
O, proszę bardzo, kran jest.
Tam postaw i zobacz. No widzisz?
Ewentualnie może na podwyższeniu. No. I, i co? Jest no?
Ale nie byłoby głupie.
No nie byłoby głupie, no ale nie będziemy przecież tak dziadować aż tak mocno.
<laughs> Tylko brzydko by wyglądało. Bo tu też chciałeś półki, nie? Czy nie? Tu nie?
Nie, to pół nie będzie.
Mhm.
Nie, żeby to było miejsce, bo tu zrobisz półki i znowu ci coś zadać tutaj, tu ma być ten.
No właśnie. A, a właśnie, no tu nie, nie.
Tu już nic nie będzie, żeby coś postawić, butelkę z picia, czy cokolwiek normalnie postawić, nie?
Mhm.
Do, jak będzie używane. A zrobisz półkę tu czy coś i... No, no Jezu, można zrobić taką małą na jakieś tam przyprawy, ale czy tu aż będziesz przyprawy wozić, czy takie rzeczy?
A ten? No, raczej nie.
No to tu masz półkę, tu masz szafkę właśnie, bo to część kuchenna, tam będzie część sypialniana, można <laughs> powiedzieć.
No właśnie, nie?
Czy tam pokój, nie?
A tu robimy tą ściankę, czy nie?
Mam ją w kotłowni stoi i zapomniałem, miałem ostatnio ją przymierzyć, założyć, ale...
A.
Znaczy zastanawiam się, czy ją będę robił, czy nie, bo chyba musiał do tego ją przykręcić, żeby to na tym stało na przykład, nie?
No.
Żeby oddzielić.
No.
No może to zrobię, że po prostu będzie to demontowane z tym, nie? I tyle, no nie wiem. Muszę jeszcze się muszę nad tym zastanowić.
Mhm. No ale czy to będzie demontowane, czy to będzie coś takiego przełożone, żeby demontować też to?
No raczej już nie, no bo to...
Raczej nie. Raczej tylko ten tył, nie?
Tamten tylny, nie?
To.
No.
Bo to, to będzie tu taka część, żeby tam przewieźć, a tak to chyba nie.
No. No raczej już nie.
No. No najwięcej miejsca to łóżko zajmuje.
No.
No.
Łóżko musi być porządne, wygodne.
No musi być duże.
Żeby się wyspać, a nie
Aha, i jeszcze trzeba też tam na te drzwi porobić. O, o, no, no nie firanki, tylko ten chyba, nie?
firanki. Co?
O, okleić też je czymś, jakimś filcem albo czymś, nie? Czy zostawić tak, blachę gołą?
Nie wiem. Szczerze nie wiem nawet, co z tym zrobić. No można spróbować gdzieś to czymś okleić i tyle. No to mówię, musi być pogoda, nie?
No.
Bo na razie to jest porażka, nie pogoda. I pada i pada i nic więcej.
Mhm. Ale pachnie drewnem.
No tak, no to tak. No i to okno dachowe, nie?
<laughs>
Trzeba wstawić.
No.
W końcu.
To też pewnie bliżej końca będzie to okno wstawione dopiero.
Okno dachowe. Ty, ja mam tu tyle kabli. Do czego ja miałem tyle tych kabli?
Do wiatraka?
Aha, ten jakby miał być yy, właśnie wiatrak w tym, no.
Jakby miał być wiatrak. No.
No, bo to muszę te światło w końcu też pod, podłączyć później.
No.
Dupy dałem trochę, bo miałem jeszcze jedno pociągnąć, jeszcze jeden kabel. Żeby tu na przykład pod szafkę jakieś światło zamontować.
No. Mogłeś.
A, bo tu nie jest obklejone. Kurde, a właśnie, jeszcze trzeba tą okleinę kupić taką. Coś. Żeby to na przykład nakleić na to, albo coś z tym zrobić, albo jakiś czymś innym.
Mhm.
To taka jest płyta, nie?
No bo one były obcięte, nie?
Nie, no to...
Czy nie?
One chyba nie są w ogóle nigdzie, no. One nie były nigdzie, nie były nigdzie obklejane na tym.
A nie są? O.
No, o tym zapomniałem właśnie. Kurde.
Jeszcze trochę pracy.
No.
Ale już wygląda.
Trzeba, pogoda i finanse i będzie zrobione wszystko.
No.
No, no najdroższe będą trochę panele.
No.
Panel, akumulator i kibel. Kibelek. No i drzwi jeszcze trzeba kupić do kibelka.
No, drzwi trzeba, jak bez drzwi. No dobra.
Czasem się znajdzie. To by było z aktualizacji tyle.